Innowacyjnym podejściem i nowoczesnością chce przekonać do siebie Zespół Szkół Ponadgimnazjalnych w Nietążkowie. Ten zorganizował drzwi otwarte dla uczniów gimnazjów. Atrakcyjne kierunki kształcenia, spore możliwości, ciekawe zajęcia i innowacyjność – to wszystko zaoferować może uczniom szkół gimnazjalnych Zespół Szkół Ponadgimnazjalnych w Nietążkowie. Ten zorganizował drzwi otwarte, pokazując, co ma najlepszego.
Mamy klasy mundurowe, strażacko-ratowniczą, wojskową, policyjną, policyjną konną. Mamy klasy technikum, gdzie uczymy hotelarstwa z konsjerżem, gdzie uczymy żywienia i usług gastronomicznych, informatyki, architektury krajobrazu.
Dziś pozyskanie ucznia to niełatwe zadanie, tak jak mówi Arleta Adamczak-Puk, trzeba być innym.
Zawsze powinniśmy fair play postępować i nie wchodzić sobie w paradę. Uważam, że każda szkoła powinna pokazać to, co ma najlepszego i w czym się czuje dobrze.
Podczas drzwi otwartych odbyły się między innymi pokazy musztry, walki wręcz oraz sprzętu bojowego przygotowane przez młodzież oraz opiekunów z klas mundurowych. Swoje stoiska miały także inne kierunki, między innymi technikum hotelarskie i żywienia. Uczniowie z tego ostatniego przygotowali pyszne wypieki, którymi częstowali gości. Zwiedzić można było budynki szkoły, między innymi internat, który też jest atutem placówki.